Siemaneczko. Mamy minus dziesięć, godzina dziewiąta i wiecie, gdzie lecimy? Wiem, że wiecie. <laughs> Pakuję sanki i ruszamy. Cholera. Ale to waży. Ach, ale to jest pięknie, co? Kurde. To właśnie lubię tutaj w tym miejscu, że zimową porą jest tu naprawdę przepięknie. Widoki są takie, że dzisiaj nie wiem, miałem więcej łowić, mniej troszeczkę nagrywać, ale chyba będę mniej więcej porówno latał z kamerą <laughs> i z wędką. Ach, pięknie. Naprawdę długo na taką pogodę czekałem. Chłopakom opowiadałem tu nieraz właśnie, że przy minusowych, dużych minusowych temperaturach jest tu po prostu bajecznie. Hej! Kolega trochę szczeka na mnie. Dobra, biorę graty i lecimy na wodę. Troszeczkę powędkować. Coś ładnego. Ryba pokazała się w toni. Ciekawe, co to jeszcze, to nie szczupak. Ale piękny okoń. Jest. <laughs> Zobaczcie, co mi się udało właśnie chwycić. Bardzo piękny okoniek. Wyszedł w toni. Podniosłem szybko żuczka i od razu się nie zastanawiał. Połknął go pięknie. <laughs> Piękna rybka. Dobra, zmierzymy ją i będziemy wypuszczać. A jeszcze trzeba odczepić. <laughs> Jest ładny, znowu jedzie na hamulcu. O, panie, jedzie. <laughs> Jest ładny. O, już go widać. Ale tu jest woda czysta, ja. O kurde, panie, ale garbus. Jest ponad trzydzieści. <laughs> Yeah. Powiem wam, jest pewien problem, kurczę. O, cholera. Zobaczcie sami. Widzicie ten napis? Kurde. Niskie napięcie mam w echosondzie. Jednak mój czarny scenariusz się okazał być prawdą. Zaniedbałem troszeczkę akumulator. Eee, I mimo to, że w domu był cały naładowany, to kurczę mi już pokazuje niski poziom baterii. A bez echosondy no da się łowić oczywiście, ale nie powiem, że ja już jestem mega przyzwyczajony do tego magicznego urządzenia. No i nie wiem, być może też na pewno ma na to wpływ bardzo ujemna temperatura wysoka, bo słońce zaszło i naprawdę zaczęło mrozić. No ale tak czy siak, no w tamtym roku on dawał dłużej czas. Wystarczał mi na cały dzień. No lipa. Nowy akumulator w zeszłym roku, a na ten rok już pewnie trzeba będzie wymienić. No i tak, to dobra, to pakuję chwilowo mandżur.
I przemyślę, co dalej, kurczę, no szkoda kończyć dnia. Może tak w ciemno połażę z blachą, zobaczymy. Że tymczasem uciekam.